Cześć, ja jestem Barry i w tym tygodniu zabieram Was do Mediolanu na targi EICMA, na których zostaną zaprezentowane motocyklowe nowości na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Zaczynamy od stoiska Suzuki, dlatego że tutaj dosłownie przed chwilą odbyła się premiera i prezentacja, ale tutaj bardzo ważna rzecz. Zachęcam Was do tego, żebyście zasubskrybowali sobie ten YouTube'owy kanał Barry Moto, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, dlatego że wtedy nie przegapicie tego filmu z pełną relacją, która w najbliższych dniach wpadnie na ten kanał i tam zobaczycie wszystkie nowości. Jedziemy! Dobrze, skoro subskrybowanie mamy już za sobą, to możemy przejść do premier. Na stoisku Suzuki premiera jest tak gorąca, że trzeba gasić emocje, bo Suzuki pokazało nową D R Z w dwóch wersjach. Spokojnie, przecież się nie odpalę. Suzuki D R Z cztery S, czyli ta żółta, i D R Z cztery S M. S M jak Sadomaso albo Supermoto, jak kto woli. Ta w smerfastycznym kolorze, jedna bardziej offroadowa, jedna bardziej do miasta i na małe tory kartingowe. Nowa D R Z ma nie tylko nowy wygląd, bo tamten, jakbyśmy nie kochali starej D R Z, trzeba przyznać, już trącił trochę myszką, szczególnie te kanciaste lusterka. No teraz wygląda bardzo nowocześnie, ale przede wszystkim zmieniło się tutaj również sporo w silniku i w podwoziu. Jeżeli chodzi o silnik, no to dostosowano ten motocykl do nowych norm emisji spalin, po to, żeby można było go wciąż sprzedawać na naszym europejskim rynku. Niech Was nie zmyli tutaj ta linka przy rolgazie. Tutaj jest ride by wire. Linka też jest, ale ona jest poprowadzona tam dalej i jest tutaj potencjometr, no i ride by wire mamy i dlatego też możemy tutaj mieć system kontroli trakcji. Tak na pierwszy rzut oka trudno byłoby powiedzieć, co się zmieniło w tym silniku. No widać tyle, że są w nim zamontowane dwie świece, ale w zasadzie nic poza tym. Dlatego przeczytałem broszurkę i tam napisali, że zmieniło się i w układzie rozrządu, i w układzie dolotowym, wtryskowym, i w układzie wydechowym, i nawet w układzie chłodzenia, dlatego że jest teraz większy wentylator. No koniec końców nie mam dobrych wiadomości, jeżeli chodzi o parametry, dlatego że maksymalnie mamy tutaj trzydzieści osiem koni, trzydzieści siedem newtonometrów, więc nie przyrosło. W zasadzie to chyba nawet troszeczkę ubyło. Ludzie z Suzuki jeszcze nie wiedzą, że nasi już tu są i za chwileczkę znikną dwie świece zapłonowe. Zostaw te świece. Ty, a gdzie on ma drugą świecę? Bo mówili, że ma dwie.
No miał.
<laughs> Oczywiście, że Suzuki wrzuciło tutaj trochę elektroniki. Są trzy zmienne tryby jazdy, jest regulowana kontrola trakcji, też trzystopniowo, można ją całkowicie wyłączyć. Wśród tej regulacji jest tryb G, G jak gravel, więc można się tutaj pobawić guzikami na kierownicy. Wyświetlacz kolorowy nie jest, no bez przesady.
I ja już widziałem trochę takich komentarzy, że tak naprawdę to ona jest tylko inaczej opakowana, że nowe plastiki i że w sumie to nic się tutaj nie zmieniło. No i z tym akurat całkowicie zgodzić się nie mogę, bo jak spojrzycie na listę części zmodyfikowanych albo zaprojektowanych całkowicie od nowa, no to trzeba tutaj przyznać, że to jest po prostu nowy motocykl. Jasne, niektóre elementy pozostały niezmienione, ale to akurat dobrze, bo D R Z zawsze miała opinię niezawodnej, więc to daje obietnicę, że ta nowa D R Z też będzie niezawodna. No ale nie mówmy, że się nic nie zmieniło, bo mnogość tych elementów, nie tylko dołożona elektronika i zmieniona rama, ale też te zmiany w silniku świadczą o tym, że to jest po prostu nowy motocykl. Nie obrażajcie D R Z-y. Jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą, to w stosunku do starej D R Z też coś się zmieniło. Ta kierownica jest teraz troszeczkę wyżej i bardziej odsunięta do przodu. Czyli wnioskuję, powinno być troszkę więcej miejsca dla wysokich i długorękich. Ale to raczej kosmetyczne zmiany, takie o, wiecie, dwa centymetry. Obie wersje i cztery S i cztery S M mają z przodu odwrócony widelec Kayaba, z tyłu też jest Kayaba z pełną regulacją. No dobrze, tych cech wspólnych jest tutaj dość dużo pomiędzy cztery S i cztery S M. Jednakowy silnik, ten jeden cylinder, czterysta trzydzieści osiem koni, jednakowy zbiornik paliwa, niecałe dziewięć litrów, masa własna, ona się nieznacznie różni, tam o dwa kilogramy, ale i tu, i tu to jest troszkę ponad sto pięćdziesiąt kilogramów. Tyle z tych wspólnych, ale tych różnic między dwiema wersjami jest dość dużo. Pierwsza zasadnicza różnica dotyczy oczywiście kół. Wersja Supermoto jest na siedemnastkach. W wersji cztery S z przodu mamy koło dwudziestojednocalowe, z tyłu osiemnastkę. Kolejna różnica, no oczywiście opony w Supermoto są typowo szosowe. Dalej hamulce. Spójrzcie, jak wielka tarcza jest w Supermoto. Ponadto w cztery S można całkowicie wyłączyć A B S i na przód, i na tył. W Supermoto można wyłączyć tylko na tył. cztery S ma większe skoki zawieszeń, ma więcej prześwitu, aż trzysta milimetrów, no i w związku z tym ma również wyżej położone siodło, więc niewysokim będzie dalej do podłoża na cztery S. cztery S M bardziej dla niskich? Nie wiem, ja mam metr osiemdziesiąt trzy, więc za bardzo się tym nie przejmuję i szczerze mówiąc to już się nie mogę doczekać, kiedy wsiądę i na jednego, i na drugiego. Nie pytajcie mnie, ile będą kosztować, bo nie wiem, oficjalnie nie podano jeszcze cen, więc można tylko spekulować, a nie chcę spekulować, wy to możecie zrobić w komentarzach. To, co wiadomo oficjalnie, to to, że te motocykle, zarówno cztery S, jak i cztery S M będą dostępne w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli jak teraz pójdziecie do salonu, to jeszcze na takich z salonu nie wyjedziecie. Pewnie można się po prostu zapisać. Wersja Supermoto, poza tą niebieską smerfastyczną, może być też biała. Dobrze będą tu wyglądać naklejki waszych sponsorów, jak się będziecie ścigać w Supermoto. cztery S może być ciemnoszara, no albo ta moja ulubiona, czyli klasyczne Suzuki, żółte oczywiście.
Prawda, że piękny, ciemny, zielony, głęboki kolor tego Burgmana? No piękny, ale co z tego, to nie jest nowość. Tutaj na stoisku Suzuki gwiazdami tegorocznych targów EICMA są oczywiście D R Z cztery S i cztery S M, ale to nie zmienia faktu, że na stoisku pojawiła się też w zasadzie pełna oferta Suzuki, wszystkie inne modele, tyle że na nich się nie skupiamy, bo to nie one są tutaj gwiazdami wieczoru, gwiazdami dnia, gwiazdami targów. Gwiazdami są D R Z i tego nie zmienimy. Ale inne motocykle, włącznie z akcesoriami, różnymi malowaniami, no też można pooglądać. Och, D R Z, D R Z, ale będę tobą jeździł. Czy D R Z rozbije bank na naszym rynku i okaże się sukcesem sprzedażowym? Trudno spekulować, ale jedno jest pewne. Ten motocykl bardzo fajnie wypełnia lukę, lukę pomiędzy takimi motocyklami jak C R F trzysta i mniejsze, a pomiędzy takimi sprzętami jak już na przykład Tenere siedemset, większymi, mocniejszymi, ale też droższymi. Ten motocykl w dodatku ma jeszcze jednego asa w rękawie. D R Z to rozpoznawalna marka sama w sobie. D R Z ma wielu fanów, miłośników, którzy aż się ślinią, jak widzą nową D R Z. Jestem o tym przekonany, bo sam się zaśliniłem, chociaż nigdy wcześniej D R Z nie miałem, ale zawsze chciałem mieć. Może to jest dobry moment. Supermoto będzie się przebić znacznie ciężej w, na naszym polskim rynku, ale cztery S? Ja wróżę mu raczej świetlaną przyszłość. Oczywiście w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dopadniemy D R Z w jednej i w drugiej wersji i przetestujemy, więc na YouTubeku Barry Moto znajdziecie pełny materiał. Zobaczymy, co o D R Z powiedzą testerzy Barry'ego. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie Barry Moto, no to wiecie, co robić. Moi drodzy, ja już się nie mogę doczekać sezonu, bo naprawdę bym pojeździł na tych motocyklach i ja od jakiegoś czasu mam tak, że lubię te motocykle właśnie nie te super mocne, nie te super duże, nie te super szybkie, tylko takie właśnie o, bo na nich jest fajna zabawa. Już widzę siebie na nim na... No nie, to akurat nie jest wersja S M, ale już widzę siebie na S M na torze Modlin albo na torze Jastrząb. Będzie zabawowo. A na tym gdzieś po lasach i po miastach też. To będzie fajny sezon. Do zobaczenia.